Hej, siemanko, z tej strony Sderebecki, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zagram w Clash Royale deckiem Hog Rider ze Sneaky Golemem. W decku mam Hog Ridera na trzynastym poziomie, Evo Szkieletki na jedenastym, Loga na jedenastym, Golema na trzynastym, Kanona na jedenastym, Inferno na dwunastym, Ice Spirita na jedenastym i Fireballa na dwunastym. Gramy z graczem Skibidi Slicker pięć tysięcy siedemset pucharków. Puszczam Hog Ridera, postawię Witchkę. Hog Rider pięknie dobiega do wieży i uderza ją dwa razy, trzy razy. Logiem defuję Witchkę, Ice Spirit na miniony i szkieletonki na Witchkę. No niestety źle wytimingowałem i się nie udało. Przeciwnik postawia Lumberjacka i Hog Ridera, odpowiadam kanonem i Fireballem. Puszczam swojego Hog Ridera, Ice Spirita, żeby zatrzymać Hog Ridera. Przeciwnik postawia Guardsy i Ice Spirita. Mój Hog Rider zdąży uderzyć dwa razy. Wystawiam na środku szkieletonki, żeby odciągnąć Guardsy. Dość dobrą sytuację mam. Za to przeciwnik postawia e- Evo Witchkę. Postawiam kanona. Mam Fireballa, puszczam na Witchkę. Potem od razu loga. Puszczam Hog Ridera z Ice Spiritem. Postawiam Minionsy i Valkyrię. No niestety Ice Spirit biega w Valkyrię. Postawiam Kanona. Przeciwnik dogrywa Lumberjacka. Fireball. Udało mi się dość dobrze zdefować, lecz nagle nadjeżdża Hog Rider i nie mam wieży. Evo Szkieletonki, nie udało się. Hog Rider i Valkyria niszczą mi wieżę. Puszczam Hog Ridera z Ice Spiritem i Logiem na Witchkę i Guardsy. Prawie niszczę wieżę. Zostało czterdzieści pięć sekund. Kanona postawiam. Fireballa perfekcyjnego puszczam praktycznie, bo mogę jeszcze zahaczyć o Witchkę. Szkieletonki, Hog Ridera kolejnego, Ice Spirita, który pięknie wleciał w Witchkę. Niszczę wieżę. Evo Witchka tam broniła z minionsami. Loga postawiam, Fireballa misuję.
Postawiam szkieletonki na Hog Ridera i Inferno na Witchkę. Postawiam Ice Spirita, żeby pięknie zamrozić Witchkę i żeby mógł... No i zaczyna się doliczony czas. Puszczam Hog Ridera, on puszcza Lumberjacka i puszczam Sneaky Golema wraz z, z logiem. Przeciwnik postawia Valkyrię i nie zauważyłem Lumberjacka i zniszczył mi wieżę. Teraz gram z gościem, który ma pięć tysięcy sześćset osiemdziesiąt dwa puszkarki. Puszczam Hog Ridera, dokładam Fireballa, przeciwnik odpowiada golemem, tworząc push. Odpowiadam logiem i Inferno Dragonem. Skeletonki puszczam, żeby zniszczyły bombera. Nie udaje się, Fireball na Lumberjacka i bombera i dodatkowo w perfekcyjnym czasie niszczą się też golemy. Postawiam Ice Spirita, który ładnie kontruje. Postawiam Hog Ridera i Inferno i Hog Rider lecą na wieżę. Przeciwnik post postawia y, Eli Ebarbsy. Odpowiadam logiem z logiem, lecz się dość spóźniłem i mi zbił połowę wieży. Mamy dość porówno na wieżach, więc, więc postawiam szkieletonki, żeby przesajklować na Hog Ridera i żeby nie marnował mi się eliksir. Postawiam golema na drugą stronę bardzo szybko. Ice Spirita. Go, przeciwnik też puszcza golema, ale za swoją wieżę. Mój golem ma dwa levele więcej i atakuje jego wieżę. Nie rzucam fireballa, ponieważ nie miałbym nic eliksiru na obronę. Puszczam Hog Ridera, żeby na pewno zniszczyć wieżę. Inferno na Goblin i Evo szkieletonki się nie udają i jest problem, bo mi atakuje wieżę i raczej już ją straciłem, no i ją straciłem. Lecz mój golem atakuje króla, niestety za dużo nie zadał. Albo w sumie zadał, bo połowę H P. Zamierzam puścić Hog Ridera, a później trzymać, żeby wygrać. Przeciwnik kolejny raz puszcza golema. Bronimy się dwoma Inferno Dragonami. Wszystko przebiega sprawnie, ale nagle pojawiają się e-barbsy. Mój Inferno leci na wieżę przeciwnika i wieża przeciwnika jest, ma dwieście pięćdziesiąt H P, a moja wieża dobrze obroniona ma dwieście pięćdziesiąt, ma dwa tysiące czterysta H P. Hog Riderem niszczę wieżę, bronię się przed Lumberjackiem.
Pojawia się Bomber i Night Witchka. Night Witchka niszczy mi i lecę golemem, bo przeciwnik ma bardzo mało H P na wieży. I takim oto sposobem wygrywam grę golemem. Następna runda zaczyna się za chwilę. Dostałem trzydzieści pucharków, trzy koronki, play again. Szukam przeciwnika. Smaug. Przeciwnik, z którym gramy, pięć tysięcy siedemset szesnaście pucharków. Ma wieże y, pancake'owe. Postawiam Hog Ridera, on wcześniej już postawił Knighta. Knight dołożył Executionera i dość słabo obronił się, lecz szykuje kontratak. Odpowiadam Ice Spiritem, Kanonem i Fireballem. Kontratak z czterech średnich jednostek. Czuję, że to może się źle zakończyć. Log jeszcze. Nawet dobrze się obroniłem, lecz dużo straty na wieży. Lecz wydaje mi się, że, że trochę elixir trade'a dostałem. Jeżeli ktoś sobie chce policzyć, to proszę. Postawiam kanona na szkieletonki, bo by mi mnie zaatakowała, a nie miałem wtedy loga, więc kanon pięknie defuje z wieżyczkami. Zbieram eliksir, przeciwnik też zbiera eliksir na swój poprzedni atak, tak spodziewam się. Inferno Dragon na wzdłuż linii, żeby zabił Knighta, który, żeby później... No i nagle pojawia się przeciwnik Executioner, którego bombarduję. Postawiam Ice Spirita, on postawia Minionsy, Hog Ridera. Mój, a, mój Dragon został zabity, Hog Rider dobija wieżę wraz z Execut-, Executionerem. Zły placement y, mojego Inferno Dragona. Golden Knight mi mocno zniszczy wieżę. Chciałem postawić tego Inferno Dragona tak, żeby on, żeby Exe już był, miał target na wieży. Logiem mój Hog Rider zniszczył wieżę, jest dość porówno, lecz boję się, że za niedługo może wyprowadzić przeciwnik jakiś atak. Ponownie próbuję swojego, lecę, lecę swoim oczywiście golemem. Postawiam Inferno Dragona, on ma wi-, on ma wie-, yy, Teslę na dziewiątym poziomie, golem ją szybko zbija. Golem le-, prosto jest na wieży.
I się niszczy na dwie części, idealnie niszcząc Skeleton Army. Lecz tu nagle Hog Rider z, z Executionerem i z Rage'em wjeżdża, no i Golden Knight. Wydaje mi się, że to może być koniec gry, lecz ratuje mnie trochę mój Inferno Dragon. Lecz nagle pojawia się Evo Executioner i już wiem, że to przegrałem, więc puszczam Fireballa, niestety nie zdążam, no i przegrałem. Przechodzimy do kolejnej gry, która odbędzie się za chwilę. Play again. I proszę, kolejna gra. Holy Bee. pięć tysięcy sześćset osiemdziesiąt trzy pucharki. Hog Ridera puszczam z Ice Spiritem i z szkieletonkami. Odpowiada e, Barbariansami. Udaje mi się zadać trzy ciosy. Fireballuje e, Battle Healerkę i e, Barbariansów. Posłałem kanona, żeby się dopewnić. Loga jeszcze. I tak mi zadaje dużo obrażeń na wieży. Jestem stratny eliksir. Nie potrafię grać na Evo Barbsy i dodatkowo jeszcze Battle Healerkę. Nie mam czym zagrać. Jeszcze Rage'a później. Zbieram eliksir, puszczam Hog Ridera. Niech się dzieje, co się dzieje. Z Ice Spiritem później dokładam. Nagle pokazuje się Elixir Golem. Puszczam Inferno. Elektro Dragon może mi przeszkodzić, dlatego go odciągam kanonem. Słabo się przeciwnik wydefował przed moim Hog Riderem, ma przez to minusowe obrażenia na wieżę. Ma dwieście tylko sześćdziesiąt. Puszczam szkieletonki. Battle Healerka mi zniszczyła wieżę wraz z Elektro Dragonem. Na szczęście mam eliksir i zamierzam puścić Hog Ridera, który pięknie niszczy wieżę. I atakuje króla. Lecz kolejny Elektro Dragon się pojawił i za dużo obrażeń nie zadał. Szykuję eliksir na... Eliksir, nagle puszcza eliksir golema. Zły placement kanona, nie wiem, nie wiem co tam chciałem zrobić. Inferno Dragonem próbuję się bronić wraz z Evo Szkieletonkami. Nawet się to udaje. Udało mi się zniszczyć Battle Healerkę za pomocą Inferno Dragona. Kolejny Inferno Dragon już leci na, na wieżę przeciwnika. Tutaj Inferno bije się z Elektro. Oczywiście wygra Elektro. To by się tego spodziewał. A wieże były za daleko, żeby coś uderzyć. No i pojawiły się E-Barbariany. Tutaj y, Próbuję defować Fireballem, jeszcze pojawił się kolejny Elixir Golem, kolejny Inferno dałem. Szkieletonki dla Battle Healerki, żeby ją odciągnąć, żeby nie szła na wieżę. Przeciwnik raczej mnie zniszczy wieżę, zniszczył. Jestem w lepszej pozycji, więc zamierzam zaatakować Hog Riderem. Nagle on znowu atakuje El Evo Barbarians, nie Evo, El, Elite Barbariansami. Postawiam szkielet, Evo szkieletonki na y, Elixir Golema. Tam mój wcześniejszy Hog Rider zniszczył prawie wieżę, no i Inferno dobija ją z drugim Hog Riderem i wygrana. Gramy teraz kolejny mecz, daję play game. Coś się zapowiada. I jest oponent, który daje, który ma cztery, cztery, pięć tysięcy siedemset trzynaście pucharków. Puszczam kanona, Fireballa, bo nie miałem czym zagrać, a nie chciałem stracić dużo obrażeń na wieży przez Goblin Baryłkę. Hog Riderem puściłem. On zdefował minionsami. Później je sklonował, nie miałem czym zagrać, więc zacząłem cyclować do, do Fireballa. No niestety się trochę nie udało, jeszcze misnąłem tego Fireballa, który nic nie zrobił i straciłem dużo eliksiru. Więc po... nie puściłem, ponownie puściłem Hog Ridera. Nagle przeciwnik zagrał yy, Giant Skeletonem wraz z Skeleton Army. Najpierw chciałem zdefować Skeleton Army, no i się pojawił, no i poszedł poszedł yy, Goblin Barrel, odpowiedziałem kanonem, ale już wieża była nadefowana, no i wieży nie ma. Jeszcze Skeleton Giant żyje, zada trochę obrażeń, lecz pięknie wieże go pokonują. Dostawiam w ostatnim momencie z zawahania Inferno Dragona, to było dość głupie, bo ma minus połowę H P przez to, że tam była bomba. Fireballuje w, w wieżę i, i w Sparkiego. I mój Inferno Dragon dobija w ostatniej chwili Sparkiego. Niestety nic później nie robi. Wyszedł dość pozytywnie. Postawiam Hog Ridera, odpowiada Teslą. O, jeszcze skeletonkami. Puszczam loga, co było dość głupim, bo zapomniałem, że ma baryłkę i zaraz zgaduję, że mi puści ją. Niestety tego nie myślę teraz i nawet nie cykluję. Na szczęście pojawił, postawił y, Skeleton Gianta ja i baryłkę, co To popsuło mi plany. Evo szkieletonki zaczęły, umarły przez to, że Goblin Hordy zaatakował, ale nagle jeden przedostał się i niszczą wieżę razem z golemem. Wraz z golemem Hog Rider atakuje króla wraz z gore-, golemem. Mój Inferno pięknie kontruje go, y, Skeleton Gianta. Tutaj golem niszczy hordę. O, pięknie kontruje Ice Spiritem i szkieletonkami Sparkiego. Przeciwnik odpowiada Teslą na, na mojego, na mój, na mojego Inferno. Perfekt, pra-, bardzo dobry Fireball. Teraz cykluje, żeby zniszczyć przeciwnikowi wieżę Fireballem. Szybko przecyklowałem i puściłem kolejny raz kanona i szybko uderzyłem Fireballem. Na szczęście wygrałem. No i kolejna gra. Zaczynamy. I kolejny człowiek, tym razem trochę wyższa poprzeczka, z klanu Diablas. Puszczam Hog Ridera, Ice Spirita. Odpowiada Mega Knightem, najpierw Logiem, żeby zniszczyć Goblin Gang, a później postawiam Inferno, żeby zniszczyć y, Mega Knighta. Niestety nagle pojawia się Goblin Baryłka i nie mam czym zagrać. Mój Mega Knight nie zdąży, zdążył doskoczyć i mój Inferno słabo kontrując baryłkę, która jest na czternastym poziomie. Mój Firecrackerka skupia się na Inferno. Inferno umiera, za to Hog Rider ma bardzo dużo życia i atakuje wieżę. Zadał miśnięty Fireball i uniknęła Firecrackerka spella. Fireballa. pięćset, pięćset H P wieży zostało. Próbowałem odpalić króla, lecz mi się nie udało Ice Spiritem. Ice Spirit zada do... nie zada, dobra, dodatkowe obrażenia wieży. Przeciwnik ma bardzo mocne karty pod względem levelowym. czternasty level na Knightie to jest imponująca liczba. Niestety źle ściągnął, do, przez to, że postawił guardsy, dobrze y, Knight został ściągnięty i przez to moje wieże mogły go atakować. Pięknie obronione. Puszczam Hog Ridera i od razu Loga na Goblin Baryłkę. Przeciwnik nie ma wieży. Zdecydowanie niszczę Goblin Gang Fireballem na wszelki wypadek. Przeciwnik postawi Firecrackerkę. Udaje mi się aktywować króla, ale zapomniałem, że nie gra, nie, już mam aktywowanego. Piękne Evo Szkieletonki. Postawię jeszcze Hog Ridera, żeby Evo Szkieletonki się nie zmarnowały. No i niestety poszły przez Loga. No ale Hog Rider zadał damage. Cztery hity. Log pięknie siadł.
Postawiłem Kanona. Mam lekką przewagę na wieży. Ice Spirita. Nagle pojawił się e Evo Knight, więc odciągnąłem go szkieletonkami i dzięki Inferno Dragonowi szybko się z nim uporałem. Firecracker została zabita. Puściłem kolejnego Hog Ridera, Ice Spirita i przy okazji mój y, Inferno się dołączył. Fireballa, żeby pięknie skontrolować Goblin Gang. Mój Inferno zaczął atakować. Postawiłem drugiego Inferno na wszelki wypadek. Y, przeciwnik dograł baryłką, nie udało mu się. Nagle pojawił się Mega Knight. Próbowałem to obronić. Yy, no ale niestety mój wcześniejszy Inferno Dragon zniknął. No i Mega Knight zaczął mi niszczyć wieżę w bardzo szybkim tempie. Oczywiście pojawiły, pojawiła się baryłka, ja nie miałem odpowiedzi. Bardzo mało H P na wieży. To jest raczej już przegrana wieża. Atakuje jeszcze. No i pojawił się, yy, pojawił się Mega Knight, kolejny Inferno Dragon. Nie wiem, czy to się uda. Kolejny, teraz Knight. On, przeciwnik spamuje, żeby moje Inferno nie wzięły targetu na... No i pojawia się Goblin Barrel, no i przegrywam grę. Kolejna gierka. I gramy z panem Winiary. pięć tysięcy siedemset trzynaście pucharków. Puszczam Hog Ridera. Hog Rider zaczyna niszczyć wieżę. Wahałem się przez, przed Fireballem. Na szczęście moje udało się. Nic złego się nie stało. Na tutaj pięknie postawiłem Fireballa. Wszystko fajnie zdefował. Baby Dragon został odpychnięty i Kanon pięknie załatwił Knighta. Jeszcze żyjąc. Zbierałem eliksir. Nosiłem szkieletonki i Ice Spirita i Hog Ridera. Loga na wszy- Postawiłem Kanona, który bardzo dobrze sobie poradził z Graveyardem. Jak dobrze wiem, to chyba powinien cały... No, jeden hit od szkieletonka został Kanon, Knight. Nagle pojawił się tutaj Ice Wizard. No i misnąłem Fireballa. Przyjąłem jeden atak na wieżę przez... No i zakończyło się dość dobrym defem. Zbierałem eliksir. Nagle przeciwnik postawił y, Baby Dragona, postawiłem y, Ice Spirita i odciągnąłem Baby Dragona też yy, Hog Riderem. Udało mi się go obronić. Mój Hog Rider niszczy wieżę. Bardzo było blisko ostatniego ataku, lecz się nie udało. Tombstone, y, szkieletonki razem z y, Barbarianem idą na moją wieżę. Nie, zdecyduje się nie obronić i to była trafna decyzja. I udało mi się nie stracić żadnego damage'u na wieżę. Postawiłem na wszelki wypadek kanona. Glaveyard się poradził, pojawił. Evo szkieletonki nic nie dały i zaczęło być problem. Później dodał jeszcze Poisona. Moja wieża zmalała dużo H P, tysiąc H P. Hog Rider został puszczony. Wieża już, już raczej nie ma szans i zostaje zniszczona. Golema puszcza na drugą stronę. Hog Rider pięknie sobie radzi z Tombstone'em, żeby nie przeszkodziło to nic golemowi. Ignoruje atak z prawej strony, atakuje Inferno dodatkowo z golemem. Nagle przeciwnik postawia Tombstone'a, więc zdecyduje się zagrać Ice Spiritem i Hog Riderem. Przeciwnik postawia Ice Wizarda, atakuje mu wieżę. Go, y, pięknie golem dokończa wieżę, lecę Inferno. Przeciwnik y, próbuje się ratować Baby Dragonem i Knightem, lecz to już nie ma ucieczki. Golema kolejnego puszczam. No i nie zdążam zniszczyć raczej wieży. I, ale jest win. Kolejne pucharki wbite. Przechodzimy do kolejnej gry. Damy play game. To raczej będzie ostatnia gier, gra. A w sumie nie raczej, to będzie ostatnia gra. Gramy z Deadly L... Nie potrafię wymówić nazwy. Puszczam Hog Ridera, Szkieletonki i Ice Spirita. Dodatkowo daję loga na wszelki wypadek, lecz nic nie, nie zgrało. Na szczęście szkieletonek przyszedł. Zaczęli atakować z Hog Riderem. Przeciwnik już prawie nie ma wieży. Bomber się szykuje. Nagle po, pojawia się to, Prince z... Prince uderza niestety w wieżę. Giant zostaje pięknie ten. Później szkieletonki pię-, pięknie odciągają Prince'a. No i Inferno wraz z wieżą zabił Prince'a. Mega Minion na mojego Inferno. Nic to raczej mu nie zrobiło. Inferno atakuje wieżę. Lumberjack niespodziewany zadaje dużo obrażeń wieżę. Tamta wieża zostaje praktycznie zniszczona. Rage dodatkowo do Lumberjacka. No i wieży mojej prawie nie ma. Obydwie wieże przeciwnika są w zapłakanym stanie. Trzeba to wykorzystać, więc puszczam... Yy, nie puszczam loga. Bomber pięknie tylko uderza raz, nic to mi nie robi.
Decyduję się zebrać trochę eliksiru i puścić golema wraz z Ice Spiritem. Wiem, że nie powinno się puszczać teraz golema, ale teraz akurat ma mało H P na wieży. Pięknie Ice Spirit yy, ociąga Prince'a. Przeciwnik nie ma wieży na dwieście procent. Inferno Dragon pięknie kontruje Mega Miniona. Teraz kontruje Mega Miniona. Prince, odciągam Prince'a Evo szkieletami. Udało się pięknie. Dodatkowo Inferno zaczął bić też go. Kanon na Lumberjacka i Ice Spirit, przez co nie dostanę żadnego damage'u na wieży i to jest trade, trade pozytywny dla mnie lub negatywny, zależy jaki odbiorów. No i Inferno Dragon niszczy wieżę razem z Fireballem. Zdecyduję się jednak zagrać jeszcze jedną gierkę. Znaczy nie decyduję się. Jednak się rozmyśliłem. Otwieram sobie Giant Chesta. Dropi na Cannon Cart. Dobrze, ulepszę sobie go. Ale najpierw Lucky Drop. No, nic dobrego nie dropnęło. Pieniądze, kasa. No i teraz sobie ulepszam Cannon Carta. No i widzimy się w następnym odcinku.